Kamil Kepen dla kanału Koloseum po oficjalnym ważeniu przed galą Fame 23. Z nami Jakub Rzeźniczak, cześć.
Witam serdecznie.
Jak emocje te 24 godziny przed walką? Oczywiście masz już za sobą debiut, walkę z szalonym reporterem, która nie potrwała zbyt długo. Teraz chyba poważniejsze wyzwanie. Czy czujesz już jakiś stresik być może, takie napięcie w sobie?
Stresu jeszcze nie czuję. Ja tak samo jak w piłce miałem, że dopiero ten stresik odczuwałem i takie bardziej podniecenie, jak wychodziłem na boisku, i to samo tutaj myślę będzie, bo akurat cała ta otoczka, hala i tak dalej. Lubiłem grać na pięknych stadionach i lubię walczyć na ładnych halach, a tutaj będzie dobra frekwencja, będzie fajna gala, będzie się fajnie walczyło.
Z Łodzią też byłeś długo związany, więc to chyba taka sentymentalna podróż.
Bardzo długo. No tak, no tutaj w Łodzi się wychowałem, do 17 roku życia tutaj mieszkałem, później Warszawa, więc no jest sentyment. Dzisiaj odwiedziłem troszeczkę miejsc, w których mieszkałem, jak byłem młody, więc no taka sentymentalna podróż, no i fajnie, jakby się zakończyła z wygraną.
Właśnie, bo chyba głupio byłoby w takim razie wrócić do Warszawy z porażką na koncie.
Generalnie chyba żaden sportowiec nie lubi przegrywać. Faworytem nie jestem, bukmacherzy mnie tam ostro podsumowali, że tak powiem, ale mam nadzieję, że kilka kuponików połamie.
Twoi fani widzieli też, że kilka dni temu, w sumie mniej więcej tydzień temu byłeś w Barcelonie. Czy to był pomysł już od dawna zaplanowany, żebyś poleciał do Barcelony tak kilka dni przed walką, czy być może to było zaplanowane, kiedy nawet nie wiedziałeś jeszcze, że będziesz miał walkę?
Nie, nie, nie. To było zaplanowane już po tym, jak wiedziałem, że mam walkę, ale była rocznica ślubu i to lubię też we freak fightach, że tu nie ma jakiegoś tam reżimu, że muszę codziennie i tak dalej. Chciałem sobie zrobić 3 dni wolnego, rodzina jest ważniejsza, więc sobie poleciliśmy do Barcelony, ale to mi dobrze zrobiło na głowę, więc trochę świeżości złapałem i to zaprocentuje.
Czyli rozumiem, że w Barcelonie takich konkretnych treningów nie było, tylko bardziej czas z najbliższymi, wyciszenie takie psychiczne.
Było ten kieliszek wina, nie? To biceps, nie? Tak i tak, tutaj głównie poświęciłem cały czas żonie, bo jednak tego czasu mamy mało, mała córeczka i tutaj byśmy tylko we dwoje wykorzystaliśmy na maksa.
Pytanie, czy Tinto Verano, czy Sangria w tym kieliszku?
Oczywiście, że sangria. <laughs>
A powiedz mi w takim razie, czy była okazja, żeby wybrać się na Stadion Olimpijski, żeby obejrzeć Roberta Lewandowskiego w akcji?
Myślałem nad tym, jakby mecz był na Camp Nou, to bym się wybrał, ale na ten stadion olimpijski to tak średnio. Meczów w swoim życiu się obejrzałem już bardzo dużo, więc to, że tak powiem, to mnie tak za bardzo już nie jara. Więc nie było tej potrzeby.
Jak pokazałeś ten kieliszek wina, to mi się skojarzył też Grzegorz Lato ze słynnym swoim żartem, że rekord na setkę no to raz, dwa, trzy, ale chyba tego nie było przed walką.
Nie, nie, nie. No akurat już profesjonalnie do tego podchodzę i do przygotowań. Więc tylko te 2 dni były takie, że sobie tam pofolgowałem, ale tak to te przygotowania uznaję za bardzo takie udane, bo dużo czasu na to poświęciłem, dużo energii i też myślałem, że trochę przytyję, ale tak było tak intensywnie, że jednak przytyłem tylko chyba 1,5 kilo od początku, troszeczkę mało, bo Roger ważył dzisiaj 84,7, ale wiemy, jak to jest z tym zbijaniem wagi, że na drugi dzień jest 5 kilo więcej, więc ta przewaga wagowa będzie po jego stronie, ale zwinność i reszta po mojej.
Analiza Rogera już wykonana. Gdzie widzisz jego najmocniejsze strony?
To nie mogę powiedzieć, bo mu sprzedasz.
No ale jego najmocniejsze strony raczej można ocenić tak obiektywnie.
<laughs> Znaczy na pewno myślę, że po mojej stronie jest to, że cały czas byłem tak jakby w tym sporcie jestem i ta kondycja jest po mojej stronie, szybkie nogi myślę, bo też przez to, że jestem troszeczkę chudszy, jestem bardziej zwinny i będę na tych nogach dużo pracował. No i wykorzystam te swoje mocne strony. A jeszcze szalony pokazałem tylko kopnięcia, a jeszcze jest kilka rzeczy, które mogą mi dać wygraną.
Nie miałeś zbyt dużo czasu, żeby pokazywać coś więcej, no bo te kopnięcia już załatwiły całą sprawę tak naprawdę.
No tak, no jest siła w tych nogach. Jak się 22 lata zawodowo kopało piłkę, no to ta siła musi być. I myślę, że jak parę tych kopniaków też siądzie, to na pewno mi to pomoże.
W sumie nie mieliśmy okazji porozmawiać, a ostatnie dni, jeżeli chodzi o Legię Warszawa, no to takie słodko-gorzkie, bo oczywiście ważna wygrana w Pucharze Polski, awans do ćwierćfinału. Dzisiaj nawet nie wiem, czy miałeś okazję zobaczyć wyniki losowania tego ćwierćfinału, że no, chyba najtrudniejszy możliwy rywal z tego grona.
Wiedziałem, Jagiellonia chyba, tak? No najtrudniejszy, no ale jakby Legia chciała ten puchar zdobyć, to prędzej czy później mogłaby na tą Jagiellonię trafić, czy to w finale, czy w półfinale, więc myślę, że fajnie. No Legia jest w sztosie, nie wiem, czy ta runda będzie jeszcze w tym roku, czy w przyszłym?
W lutym.
W lutym, no to już myślę, tam się też sporo zmieni w Legii, bo tam jakieś wzmocnienia się szykują, ta kadra będzie szersza, będą wypoczęci, więc postawiłbym na Legię w tej parze.
Też może być ciekawie o tyle, że i Jagiellonia, i Legia mają ogromną szansę, żeby w lutym grać w Lidze Konferencji, więc być może zagrają ten mecz Pucharu Polski po starciach w Europie.
Może tak być, no jeśli tak spojrzymy, no to jednak Jagiellonia w tym sezonie się lepiej prezentuje, bo tych punktów w lidze więcej uzbierała i ta ich forma jest równiejsza. Ale mówię, mimo wszystko po tej zimie jednak postawiłbym na Legię.
Ale chodziło mi przede wszystkim o to wydarzenie, które wstrząsnęło środowiskiem legijnym w poniedziałek. Informacja o śmierci Lucjana Brychczego. Ty doskonale znałeś pana Lucjana. Jako były kapitan Legii też na pewno miałeś z nim jeszcze lepszy kontakt niż niektórzy inni zawodnicy. Gdybym mógł cię poprosić o jakieś takie może wspomnienie, jakąś anegdotkę, coś najbardziej zapadło w pamięć, czy po prostu to, że pan Lucjan bywał często na tych meczach, kiedy grałeś w Legii, czy może coś z treningów, z obozów?
Znaczy był częścią zespołu, bo wtedy jeszcze jak ja byłem, no to tak uczestniczył nawet w treningach, prowadził czasami taką część techniczną z zawodnikami i pokazywał zwody i tym podobne rzeczy. Mi to z reguły nie wychodziło, bo ja byłem obrońcą i zwodów nie potrafiłem, ale pan Lucjan z taką gracją zawsze to robił i do tego był, pomimo tego, że był wspaniałym piłkarzem kiedyś, to był niesamowicie ciepłym, miłym człowiekiem, który zawsze służył dobrą radą i nie sposób było się przy nim nie uśmiechać.
A jeszcze inne wydarzenie, które może skomentujesz, no to na pewno widziałeś, co Michał Kucharczyk odstawiał na Wisłostradzie ostatnio, bo ciężko było tego nie zauważyć w internecie. Czy ty byś zareagował podobnie w takiej sytuacji? No bo chyba ciężko utrzymać te nerwy na wodzy, kiedy
Rozmawiałem o tym z żoną i stwierdziłem, że mógłbym zareagować jeszcze bardziej, jeszcze mocniej niż Michał.
jeszcze teraz po treningach MMA, które od kilku miesięcy prowadzisz.
No Michał miał rację, no, Jest to denerwujące, ja tam nie wnikam, o jakie tam, ale myślę, że to nie jest, jeśli ktokolwiek chce jakieś swoje racje przedstawiać, no to nie tędy droga, po prostu można to robić w inny sposób, a to jest po prostu, myślę, troszeczkę takie, no, utrudniające życie ludziom, a niczego to nie zmieni w pewnych kwestiach o te, które ci ludzie walczą.
Cierpią tacy zwykli szarzy ludzie, a korporacje, które odpowiadają za pewnie większość tych problemów, o które walczą ci aktywiści, no to są nietknięte w takich sytuacjach.
No dokładnie, tak jak mówię, no ten ich gniew i ta forma protestu nie jest skierowana w tą grupę ludzi, w którą powinna być, no bo tacy normalni ludzie, nie wiem, jak ja, ty, jak jeździmy samochodem, no to co my możemy zmienić w tych sprawach, o które oni walczą? Bo oni jak chcą protestować, to niech idą protestować tam, gdzie trzeba.
Ale pewnie się uśmiechnąłeś, widząc Michała Kucharczyka nagle w telewizji, w Polsacie, <laughs> jako główną postać w takiej sytuacji.
Uśmiechnąłem się, bo no, moim zdaniem po prostu dobrze zrobił.
No i na tym możemy zakończyć. Czekamy już na walkę, bo jutro na pewno będzie co oglądać w klatce z Rogerem. Jakub Rzeźniczak.
Oglądajcie, będzie się działo.
Dobra. Dzięki wielkie.